Na razie zimową pogodę mamy miejscami na wschodzie, w centrum, na południu kraju, a jutro zimę poczują też mieszkańcy zachodniej Polski, dlatego że tam spadnie śnieg. Miejscami te opady będą intensywne. Tymczasem dzisiaj strefa z opadami jest już coraz to węższa, choć jeszcze do wieczora może padać na północnym wschodzie kraju. To będzie głównie oczywiście przy tej temperaturze śnieg i tutaj na drogach warunki wciąż będą niestety trudne. Poza tym w kraju jest sucho, ale też niestety pochmurno, szaro. No i dzisiaj bardzo, bardzo chłodno. Temperatura nie wzrośnie na Podlasiu czy w centrum kraju, ale też na Mazowszu powyżej 1-2 stopni na plusie. Najcieplej na zachodzie, no i na Podkarpaciu, gdzie napływa dość ciepła masa powietrza jeszcze z południa. Tutaj 5 stopni. Ciśnienie niskie, ale zaczyna rosnąć. W nocy ciśnienie będzie znowu spadać. Bardzo trudne warunki mają być do jazdy i za sprawą opadów, i za sprawą marznących mgieł, a jutro kolejna strefa wejdzie od południa i tym razem opady znowu mają być miejscami intensywne na Opolszczyźnie, na Dolnym Śląsku, ale też na południu województwa wielkopolskiego. Jutro ma padać śnieg i ma spaść nawet do 10 cm śniegu w ciągu 12 godzin. Oczywiście ten śnieg się nie będzie utrzymywał, bo temperatura wciąż powyżej zera. Do zobaczenia.